Klienci banku Santander masowo zgłaszają utratę pieniędzy ze swoich kont. Problem pojawił się w weekend i dotyczy głównie województwa kujawsko-pomorskiego oraz wielkopolskiego. Policja mówi wprost, to zorganizowana grubsza akcja. Od soboty na policję zgłosiło się ponad sto dwadzieścia poszkodowanych. W samej Bydgoszczy przyjęto ponad pięćdziesiąt zgłoszeń, a w Poznaniu ponad siedemdziesiąt. Schemat jest ten sam. Z rachunków znikają pieniądze, czasem nawet kwoty rzędu kilku tysięcy złotych. Co istotne, choć ofiary mieszkają w Wielkopolsce i Kujawsko-Pomorskiem, gotówka jest masowo wypłacana w bankomatach w zupełnie innych miastach. Chodzi głównie o Warszawę, Kraków, Wrocław oraz Łódź. Policjanci analizują zgłoszenia i są w stałym kontakcie z działem bezpieczeństwa banku. Funkcjonariusze apelują, by każdy, kto stwierdzi nieuprawnioną wypłatę, zgłosił się do najbliższego komisariatu. Warto zabrać ze sobą dowód osobisty oraz, jeśli to możliwe, wydrukowaną historię rachunku. W niedzielę komunikat wydał Bank Santander. Rzeczniczka instytucji Monika Nowakowska poinformowała, że bank wykrył przestępcze transakcje już w sobotę. Niezwłocznie zablokowano wszystkie karty, które mogły zostać dotknięte tym działaniem. Jaki był mechanizm oszustwa? Prawdopodobnie tak zwany skimming. Santander podejrzewa, że przestępcy zamontowali specjalne nakładki skanujące na bankomatach, ale nie swoich, lecz sieci współpracującej. Bank zapewnił, że środki klientów są bezpieczne. Co najważniejsze dla poszkodowanych, instytucja zapowiedziała, że wszystkie skradzione w ten sposób pieniądze zostaną zwrócone klientom już w poniedziałek. Bank przypomina też, aby zawsze zwracać uwagę na wygląd bankomatów. Jeśli cokolwiek wzbudza podejrzenia, należy zgłosić to na infolinię. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat kropka p l i w naszych innych filmach.